A gdybym rzucił grabieże, szmugiel i walkę o ułaskawienie, mogę zabrać ją dokądkolwiek. Nie. Muszę oczyścić swoje imię. Chcę, żeby moje dzieci nosiły własne nazwisko. A ona zasługuje na godną pozycję. Nieważne, gdzie się znajdziemy. Wejdź. Nie nawykłem wchodzić przez pomieszczenia na odpadki. Nie możesz wejść frontowymi drzwiami. Jeśli ojciec nas nakryje, zabije mnie. Nie nakryje. Masz ochotę na wino? Tak. Możesz zdjąć surdut. Alberto chyba poślubi niewidomą. Życzę mu powodzenia, bo ona kocha Ricarda. Powiedziała ci o tym? Ta hipokrytka? Słyszałam jej rozmowę z ciotką. To to, ja. Pasa. Wejdź. Co za niespodzianka nie jesteś z kamratami? Nie, Wszyscy mnie opuścili. I się nudzisz... tak Czemu nie pójdziesz do Burdelu? Samemu to żadna przyjemność. Widziałem dziś Santiago. i co? Nic nie zmienił się. I to ci doskwiera, tak. Rozmawiałem z azjatą, z którym łączą mnie interesy. Powiedział, że ludzie jego rasy leczą okaleczonych igłami, czarami. Nie wiem, ale gdyby go uleczyli, to byłby dobry sposób na pojednanie. Czemu nie zrobisz tego, o co prosi? Powiedzieć, że nie tknąłem Kamili? Też coś. Poza tym to przeszłość, o której już nikt nie pamięta. On tak. Jest uparty i zbyt dumny. Tak jak ty. Ściągnij koszulę. Kobieta pierwsza zdejmuje ubranie. Najpierw chcę cię zobaczyć. A potem pokażesz mi siebie? Być może. Odwróć się. Chcesz wszystko zobaczyć? Co za niespodzianka. Podoba ci się? Do kogo pan przyszedł? Chce się widzieć z córką Ma zakaz przyjmowania gości Ale ja jestem jej ojcem Przykro mi, nie może pan Więc chcemy rozmawiać z Donią Elizabetą Tak? Przyszli do Doni Lizawety. Panie nie przyjmują. Kochanie, ta kobieta to diabeł w ludzkim ciele. Wracaj do zatoki, gdzie jest gospoda i czekaj na moje rozkazy. Nie pozwolono panu wejść. Powiedzieli, że nie wolno jej przyjmować gości. Mogliśmy ją odwiedzać w więzieniu, to czemu nie teraz? Zaraz to sprawdzę. Consuelo. Consuelo. Chcę się widzieć z Donią Elisabetą. Pani nie przyjmuje. Wiesz, kim jestem? Tak, pani. Więc nie udawaj, głupka i zapukaj. Pukaj. Donia Sofia, nie wiedziałam, że to pani. Kamila, nawet w domu ojca tego nie robiłaś. Czasami robiłam, ale jest różnica między twoim domem i czyimś. Powiedz swojej pani, że chcę ją widzieć. Ogłuchłaś? Tak, natychmiast. Pośpiesz się. Wstawaj. Pobrudzi się pani. Nie dbam o to, czy się ubrudzę. Musimy cię stąd wydostać. Ojciec próbował się z tobą zobaczyć, ale mu nie pozwolili. To straszne. Proszę wręczyć mu ten list, to bardzo ważne. Kiedy wraca twój mąż? Nie wiem. Może uda mi się coś wyprostować, zanim wróci. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Nie chcę bariliar. Kie tempo, te dijeron, que es por aquí San Fernando. Jak daleko jest za San Fernando? Cztery godziny, przybędziemy w południe. Chino. Antiliano, wróciłeś. Cierto. Tak. Wracasz z San Fernando? Tak. Twoi ludzie cię poinformowali? O czym? La Paisana posłała kogoś do Zatoki, żeby cię ostrzec. Przed czym? Zostałeś zdemaskowany. Wiedzą kim jestem? Tak. Kto wygadał? La Paisana mi nie wyjaśniła, ale cała rodzina Twojej żony już wie. A ona została umieszczona w domu niewidomej. Nie u swojego ojca? Nie. Obiecała mi. Lepiej nie jedź do San Fernando. Dziękuję, Cino. Ruszamy. Jak to nie? Obiecałam Ricardowi, że nie sprzedam jej nikomu innemu. Wykupię ją w jego imieniu. Umawiałam się z nim inaczej. Nie rób ze mnie głupiej. Chcesz ją tu trzymać jako niewolnicę w odwecie za coś, czemu nie jest winna. Jest, ponieważ omotała mojego ojca. Nie mów bzdur. Padry, Twój ojciec ten był ten starym ten rozpustnikiem ten i zostawił jej pieniądze, ten bo ten chciał. Być może, ale sprzedam ją wyłącznie Ricardowi. To moje ostatnie słowo. Zobaczymy, co powie, gdy zobaczy, jak ją traktowałaś. Splunie ci w twarz. Zdobyłaś potężnego wroga. Kiedyś ci odpłaci. Nie dam jej tej satysfakcji. Co ci chodzi po głowie? Czemu mi nie powiesz? W następnym odcinku. Nie zaakceptuję tej umowy. Musisz, Ricardo. Nie chcę, żebyś umarł. Jeśli nie dotrzymam słowa, naprawdę cię zadenuncjuję. Rozumiem, że muszę wyjechać, ale nigdy bez ciebie. Chodzi o naszą przyszłość, którą razem planowaliśmy, o której marzyliśmy. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Myślisz, że ja o tym nie marzyłam? Ale Bóg zdecydował inaczej. Zostaw Boga w spokoju. To nie jego wina, tylko diabła, zazdrości Santiago, głupiego uporu Lizawety.